Witam was, kochani, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale z Battlefielda 4 Online. Aktualnie jesteśmy na mapce linia chyba kolejowa Golmund i drużynowy deathmatch, jeśli chodzi o rodzaj gry. Gramy szturmowcem. <clears throat> No, oczywiście kaszel dalej mnie męczy tutaj. Niestety. Ja już tam kogoś coś widziałem. Nie mówcie, że my gramy Chińczykami na dodatek. Tam <clears throat> no właśnie, czy tam Japońcami. Ogólnie rzecz biorąc, nawet nie wiem, po ile ma być fragów. Nie wiem, coś mi zajebało i to bolało. Nie żyjesz, pało. Dwójnóg już mamy. Ogólnie rzecz biorąc, chyba jest weekend, w którym są podwojone expy i tak dalej. <coughs> Kurwa się krztuszę, no. Na chuj się krztusisz. Pamiętajcie, musicie mi tak pisać w komentarzu. Na chuj się krztusisz. Baranie. Ogólnie rzecz biorąc, to już miałem dla was jeden odcinek nagrany, nawet mi <coughs> kurwa, bardzo fajnie wyszedł. Niestety, no i jak to jest możliwe? O, kontratak, tak? A, okej, tu mi nie wyszło. W każdym razie, no i zapomniałem, co miałem powiedzieć. Aha, no ale się tak źle nagrał, że dajcie spokój. W sensie nagrało się chwilę i właśnie od tego momentu, co jest teraz, w ogóle mi nie nagrywało. I potem już nie wiadomo, co się działo. Chińska zupka, klient nasz pan. Coś się tak, wiecie, trochę obawiam. Kurwa mać, no nie wierzę. Z auga mnie zabił, z auga. Z auga. Nie no, dobra. <coughs> Kurwa, no co się tak krztuszę? Przed chwilą nagrywałem i się nie krztusiłem, a teraz jak na złość, no. A wiem, że was to też będzie wkurwiało. Tego pamiętajcie o komentarzu, na chuj się krztusisz. Czekajcie, bo tu jest nasz. O, zabiłem, patrzcie. To był trochę taki... Jak to? Aha, tu dobra gdzieś, dobra, dobra. Spacja. O chuj, bombki strzelił. Widzieliście, jak mur się naprawił sam z siebie tak nagle dziwnie? No właśnie. Też mnie to dziwi. Ja bym w ogóle sobie na przykład wymienił pistula. No co mam skarha M400, M416, tak? Dobrze to mówię? Ewentualnie na karabinek, no ale <coughs> no nie wierzę, nie, no tak się krztusić. Wymieniłem sobie? Nie, dobra. Może na razie będę z tym biegał. Już go mam, to.
Panowie, jesteśmy w połowie drogi.
Połowie drogi. No właściwie na razie mamy najlepsze staty, no to...
Miło, miło. Gdzieś tutaj parówy jakieś są. Tam jest chyba nasz. A tu może by nie być nasz. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia właściwie. Zawsze jest tutaj dużo wrogów wszędzie. Na tych mapach. Zawsze mi się, wiecie, wyświetlają, pokazują. O, tam gdzieś na przykład. No nie to, <coughs> no nie to chciałem zrobić, ale już dobra. Tu chyba był jakiś... O. Co jest, co jest, co jest? O, chuje skampiły, no, czy no, wiecie. <clears throat> Ja no serio, ten kaszel to mnie irytuje. Co tam się dzieje w ogóle? Ile tu jest ludzi? Też tylko 50 fragów, to też mnie trochę denerwuje, że się tutaj gra na 50 fragów. To są strasznie krótkie mecze, jeszcze zależy od mapy, na którą się trafi. O, właśnie. <coughs> Tak właśnie sobie kaszlnąłem, żeby to kurestwo, co mam w gardle, może jakoś odkrztusić. W ogóle zamykam gdzieś chuj wie gdzie. A, ja byłem w ogóle na tym serwie właśnie przed chwilą, jak dla was to nagrywałem. <coughs> Identyczny. Ten sam, tam ten gaming, coś tam. Właśnie teraz tak patrzę. Tutaj są chyba gdzieś ludzie, nie? Dobra. Pięciu i załatwione. Jezu, tu się świeci na czerwono. Tu też się świeci na czerwono. Jebnijmy sobie gdzieś tam. Jeszcze jeden. Patrzcie. Ale wygraliśmy. To się liczy. W ogóle mam nadzieję, że nie będziecie widzieć tutaj u góry. Nie wiem w ogóle, czy widzicie myszkę, ale jeśli widzicie myszkę, to tutaj ogólnie ja mam... Jak to się mówi? Mam chuda z Actiona. Mam nadzieję, że wy tego nie będziecie widzieć. <clears throat> Bo na wcześniejszej opcji, jak próbowałem nagrać, no to nie poszło to zbyt dobrze. Premia w rundzie ogółem 1608. No dobra. Za 30 sekund plus ładowanie się widzimy, więc za chwilę. No, cześć. Dobra, kochani, jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że wszystko widzicie dobrze, idealnie i tak dalej. Jesteśmy teraz na operacja blokada. Wcześniej tutaj bardzo dobrze mi poszło. Teraz wątpię, żeby tak było. Patrzcie, patrzę mu w oczy. W oczy. On ma oczy. Pamiętajcie, on ma oczy. On ma oczy i na chuj się krztusisz.
Pierwszy nieprzyjaciel wyeliminowany. Dobra robota.
Chyba kogoś trafiłem. Tak, patrzcie, jak pięknie. Asysta jakaś przy zabiciu poszła. O chuj, nie mam ammo. Bardzo ładnie. Fuck. Nie widzę nikogo. Fuck. Nie widzę nikogo. Na pewno ktoś tam jest. Już powinienem tam kogoś zabić teraz. To z palcem w... Nie wiem. Nie mam pojęcia, czy ja dobrze strzelam, czy źle strzelam. Ło chuju w 100. Kurwa, pompka, no. Celownik mechaniczny, zielony laser, znaczy dziób. Kaczy dziób. Czemu nie przeczytałem znaczy w ogóle, a nie kaczy? Ja wam mówię, coś ostatnio mam problem z czytaniem, z wymową i w ogóle ze wszystkim. Chyba język holenderski zaczyna mi pomału wchodzić. Kurwa, przecież tam stał mój. I nic, kompletnie serio, wolał zabić tego tutaj, znaczy w sensie mnie. Mam 4-1 w ogóle, a mam mniej punktów. Lipa, lipa, lipa. Gdzieś tam są, nie? Czwarty level, pięknie. W końcu coś. Jeb. Myślałem, że już mi się nie skończy. Te ammo tam strzelał i strzelał. Już tu mieliście właśnie jednego. Żeście go nie wyczaili. Nie wiem, czy nie był ten z tą pompką, czy chuj wie co. Je, po prostu się we mnie wdupił z MP7. Tak bardzo CSGO. Jak ja w ogóle mam staty <clears throat> 8-2. Czy tam 3 już teraz, bo się zrespiłem. Dobra. Dostałem jakąś osłonę? Okej, nie wiem co to jest, ale dostałem. Trochę się boję wychylić. Wszędzie tutaj gdzieś kulki śmigają. Hej, Maheniu.
Oż ty gnoju. Zabił mnie, niestety. Ale też mu trochę zdrowia wziąłem. Czyli to nie był wcześniej ten z pompką. W ogóle ten zielony laser i w ogóle w szczególe. Oj, znowu mnie zabił. Czyżbyśmy... No, wygrywamy. 44 do 4, 45 do 43. Powiem wam, mamy szansę, mamy szansę. Nieduże, ale mamy. Jeb tam gdzieś. Kurde. 49 do 45. Chyba źle strzelałem w ogóle. Ej, wygraliśmy. Znowu. Biedna drużyna Charlie zabiła tylko 13 osób. Znaczy, nie wiem, czy to jest zabici? Serio zabici? Dobra, zobaczmy, jak tutaj wyszliśmy. No, level up. To już mamy teraz szeregowy 4 Fabciu. Nieźle to wygląda. Fabciu szeregowy 4, nie? Szturmowiec odblokowany. Let me guess. MG4 Noob Squad 1. Beretki dostaliśmy i dodatkowe punkty jakieś.
Sorry, I don't help him, but
<clears throat> Nie rozumiem nic, co to dziecko tam gada, ale okej.
play with my car and
Dobra, kochani, widzimy się za chwilę, żebyście nie musieli specjalnie czekać. Cześć. Dobra, kochani, jesteśmy z powrotem. Jakbyście słyszeli w ogóle wydający się z moich ust dziwny dźwięk, to tylko i wyłącznie dlatego, że musiałem sobie wziąć cukierka na gardło. I tak wyjdziemy na tym lepiej, niż jakbyście co chwilę mieli słyszeć mój kaszel. Tak przynajmniej mi się wydaje. Aha, okej, ktoś tutaj mnie zabił? Ta. Szturmowiec mnie pokarał. Nunzjotw, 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 ta tarira, Nunzjotw. Ja żebym ja zrobił tak, patrzcie, plump. A ja myślałem, że się dziura zrobi. O co kamon, dlaczego się dziura nie zrobiła? Tam widzę gościa. Nie wiem, czy tam go wysadzę. Nie wiem, czy to tak już to moje wybuchło? Aha. Wszędzie te pały gdzieś tu śmigają. Tylko nikogo nie widzę. O, fuck, plecy, przód, tył, bok, wszędzie. Neron, Cezar. Super, a ja znowu zamykam 1-1. Och my god.
Weźmy sobie to może jakoś na spokojnie. Nie wiem. Okej. To było chyba dobre. Dobra, to już nie było dobre, ale... Co oni tam robią? I czemu tak? Ale ich się tam zrespiło, zobaczcie fazę, nie? Będę miał ich jakoś stąd, czy coś?
No i chuj, straciliśmy prowadzenie! Weźcie się przyłóżcie!
Znowu gramy Japońcami. Mi się wydawało, że to był wróg, nie wiem dlaczego. Ale tak mi się wydawało. Ja zabiłem, ktoś zabił mnie. Zemsta. 150 punktów. No i jestem pierwszy. Bo mi się punkty usrały.
Kurwa, straciliśmy prowadzenie!
Ile przejebane by tak było, jakby rzeczywiście takie wojny by były w miastach. Wiecie o co kaman, nie? Takie tam wychodzicie na zakupy, a tu war. Masz gnoju, że do mnie strzelałeś. No poważnie, już myślałem, że nie zdechnie. O, co się ze mną stało? Wyście to widzieli? Czemu ja tak odleciałem? O co chodzi? Czemu kurwa tak powędrował? Co on też się zakrztusił? Wygrywamy znowu jak na razie. O, już chyba nie. A nie, jeszcze tak. Tylko 40 hapsów mu wziąłem. No nieźle. Gościu, zielony laser tam ma. <clears throat> Trzeba by było jakoś to... No kurwa gdzieś tu. Uj. No i znowu ten sam. Jak to jest możliwe? Już teraz ma 21 zdrowia. Zabił mnie 3 razy. Ja go zero. Do akcji.
Nie wiem, co te Chińczyki mówią tutaj, czy Japończyki. Gwiazdka za służbę z AK-12. Ojej. Nieźle, nieźle. Przyjmcie tu. Zrobię wam dziursko. I dostałem złoty pakiet. No, chyba wygraliśmy znowu. Tak jest, twoja drużyna wygrała. Nieźle, cieszę się bardzo z tego powodu. Jestem potem ciekaw, co będę miał w złotym pakiecie. Pewnie jakiś shit znowu. Już miałem tych pakietów, nawet nie wiem skąd tyle, że chyba przez 20 minut non-stop otwierałem. Nie wiem, czy za darmo te pakiety kiedyś rozdawali, bo ja do tego Battlefielda dosyć trochę już mam. No patrzcie, jak ładnie. No ale wracając z tego Battlefielda już trochę mam, no i ostatnio tutaj wlazłem i miałem chyba z... No żeby was nie skłamać, chyba z 12 złotych skrzynek, nie? W których nie było nic konkretnego, nic ciekawego, no ale... 8, 7, 1200 punktów. Ten gość miał prawie tyle. 1196. W sensie miał tyle, co ten prawie. Tylko takie tu są w ogóle levele. 46, 93, 138. A ja czwarty. Chociaż widziałem też jakiś 13 level, no to nie ma źle. A właśnie, bo zapomniałem wyłączyć, żebyście nie musieli tego widzieć, no ale to już chyba nie ma sensu. Kurde, znowu się duszę, bo już czuję po prostu, jak mnie w gardle drapie. Ale to jest lipa straszna, wam powiem. <coughs> No tak, na chuj się krztusisz. I cukierek w buzi. A żeby was nie skłamać, mam z firmy Ricola Lemon Mint. Nie są tragiczne te cukierki. Czy wiecie, co są te takie, ale nie wiem. Hepatil były na gardło? Hepatilki? Nie, hepatilki nie były na gardło. Hepatilki były na wątrobę. <laughs> Nie wiem, jakie były na gardło, nie pamiętam. Kurde, teraz mi to dało do myślenia i będę myślał, jakie tabletki były dobre na gardło w Polsce. Ale wiem, że jakieś są. Mogę sobie coś wziąć tutaj? Ja już chyba nie mogę sobie nic wziąć. O Jezus. Jezus. O chuj.
Co on ten tu ma tam? Jakieś 535. O chuj tu chodzi. No srane tam było jakieś logo.
Walczyć! Właśnie straciliśmy jebane prowadzenie!
No wiem i pewnie teraz przegramy. Chociaż jak na razie. O. Będę sobie musiał też tą broń później ulepszyć jakoś. W sensie, wiecie, wybrać konkretne. Everybody say ejo. Kurwa, myślałem, że to znacznik nad gościem.
Kurwa, straciliśmy prowadzenie!
Chill out, bro. We gonna fight to the end. Tam się drzwi otwarły ładnie. Też się ładnie otwarły drzwi. Co tutaj? Jezus Chrystus. Znowu ten pajac. Ale się wystraszyłem go, naprawdę. Nie spodziewałem się, że ktoś tutaj w ogóle wejdzie. Poważnie. Znowu ugrywamy. Ale no to wszystko dlatego, że mają takiego dobrego gracza jak ja, nie? No, teraz to było w ogóle zajebiste. Jestem ciekaw, jak oni w ogóle spadochron otwierają. Ja jest smutne, zamykam. No raczej mnie już nawet nie widać. Ty tam widziałem drugiego, jestem ciekaw. Bo idzie, idzie, idzie. No, mnie wziął. Znowu ten jebany pajac. 63 level w ogóle mam. Chwyt pochylony. Nie wiem, o co w tym chodzi dokładnie. Muszę to potem wyczaić, bo też mam takie coś do broni. Dobra, zrespiłem się, wszystko fajnie. No jak straciliśmy prowadzenie, jak mamy 21 do 19. Ja tyle razy zginąłem, cholera jasna, no. Czy jest tu w ogóle jakiś mój gracz? Kurwa, prawie, ale chyba zabiłem, dwóch zabiłem, dobra. Zabiłem dwóch, uch. Uch, zabiłem dwóch. 21 do 28, a przegrywamy. Do 31, no dobra, pasowałoby. Mi się zawsze wydawało, że niebieski kolor to pokazuje, wiecie, kto tam najlepiej morduje, a tu się okazuje, że nie. 34 z 23. Tym razem staniemy po dupsku.
Kurwa, znowu nie wybrałem tego, co miałem. Czemu ja nie mogę wybrać? O. Fuck, wyciągnij ten pistolet pierdolony. Tak bardzo jestem zerem w tej rundzie. Tak bardzo mi nie idzie. Oh je, je, je. Dobra, nie będę wam śpiewał, bo od razu unsuba dostanę. Chociaż ja powinienem za śpiewanie dostać plus 100 subów z buły, nie? Ale... Kurwa, je? Aha, on se tak po prostu. Tak po prostu mnie zajebał, nie? Ale dostałem asystę przy zabiciu 60 pointsów. Reanimation. Gdzie te moje... Gdzie są moje hapsy? I dlaczego się nie odnawiają? Tak już przegraliśmy, no ale...
Koniec blisko, jeszcze tylko 5 do sprzątnięcia.
Tam coś widziałem, obiegnie. <clears throat>
Uwaga, zostało jeszcze 3, odbiór.
Ty, patrzcie, może się to ugram, nie. Wygraliśmy! Wygraliśmy! Ja nie wiem, jak myśmy to zrobili. Przecież tam była różnica ponad 10 punktów. Ale jaja. Tego się nie spodziewałem. Mogę tu jakoś napisać? Nie mogę chyba tu. Nie? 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 To jest drużyna. Okej, kochani. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Bo nie będę na razie tego kontynuował. Myślę, że w następnej rundzie, znaczy w następnym odcinku weźmiemy jakąś inną mapę, w sensie inny ten tryb rozgrywki. Pamiętajcie, żeby coś po sobie zostawić. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia i cześć.